Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o 14 zadaniu. W pewnej krainie 5 figur z zapisanymi na nich liczbami wyruszyło do bitwy. Poruszały się one jedna za drugą wzdłuż jednej linii w zaznaczonych strzałkami kierunkach. Gdy dwie figury poruszające się w przeciwnych kierunkach zderzają się, figura z większą liczbą pożera figurę z liczbą mniejszą. Zwycięska figura zachowuje swój kształt i kierunek ruchu, ale zwiększa swą wartość o liczbę z figury pokonanej. Oto przykład i wynik zderzenia się dwóch figur. Jaki będzie wynik zderzenia się tych pięciu figur? Więc musimy zauważyć, że będzie w przeciwnym kierunkach, to będzie bitwy, a te same kierunku nie będzie bitwy. Więc patrzymy, że 9 i 3 będą bitwy i 9 jest większy niż 3, więc będzie został kształt i kierunek kwadrat. Więc 9 dodać 3 równa się 12, więc tutaj piszemy 12. Podkreślimy ten trójkąt i 9. I teraz będzie bitwa z 12 z 7. Więc 12 jest większa od 7, więc zostaje kształt i kierunka 12. I 12 dodać 7 równa się 19. I teraz będzie 19 z 20 bitwy. I 20 jest większe, więc zostaje kształt i kierunek 20. Więc podkreślimy kwadrat i 19 dodać 20 równa się 39. I teraz będzie 39 z 10, więc 39 jest większa, więc zostaje kształt 39 i kształt kierunka. Więc 10 dodać 39 równa się 49. Więc zaznaczymy C. Jak lubisz ten filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.